Cześć wszystkim. Przed nami kolejna analiza weekendowa. Kolejny tydzień stycznia. Drugi tydzień nowego roku. Dużo się na rynku nie zmieniło, aczkolwiek struktura rynku pokazała, że jest to dość istotna rzecz. Więc tak, co jest istotne w tym tygodniu? To na pewno jutro jest informacja o inflacji w Niemczech, jeśli chodzi o DAX-a. Oraz zwróćcie uwagę na kalendarz. Tu mamy siódmego stycznia, mamy troszkę danych ze Stanów. Do tego zobaczcie, mamy bezrobotnych w Stanach ósmego. I jeszcze jest F O M C, minutki. No i dziesiątego ponownie, aha, tu już C A T, bezrobotni, no i tutaj również bezrobotni w Stanach. No, więc myślę, że rynek się będzie pod to pozycjonował. Zobaczcie też, ile mamy danych w poniedziałek z, ze strefy euro, więc to jest dość istotna rzecz. Dobra, jesteśmy na DAXie, wykres tygodniowy. To co widzicie po prawej stronie są świeczki miesięczne, czyli wyższy interwał. No i sobie zobaczmy tak, czyli standardowo. Pierwsze co widzimy na tygodniówce, czyli fair value gap z W jeden. Mieliśmy wejście w ten fair value gap oraz odejście. Chodźmy sobie na D jeden. No i teraz tak, co widzimy tutaj? Przede wszystkim fair value gap, który ciągle jakby jest naszym oporem. Tutaj mamy volume imbalance, zobaczcie, że zamykamy się ciągle pod nim. Co dalej? Tutaj mamy fair value gapa wzrostowego, który jest naszym wsparciem, więc ogólnie ten ruch tutaj, tak, mamy coś takiego. Narysujmy to. Tak, mamy szczyt, zejście, no i mamy aktualnie taką konsolidację, tak? Czyli sobie rynek konsoliduje przed jakimś tam ruchem, przed danymi i tak dalej. Czyli jakby klasyk, tak? Zbieranie zleceń z dwóch stron. Dobra, zobaczmy sobie D jeden. Jak ktoś śledził swoją analizę, to będzie wiedział, o co chodzi. Yy, tutaj doszedł volumen imbalance w tym miejscu, czyli o to, o czym tutaj mówiłem. Dobra, zejdźmy sobie troszkę niżej, może na H jeden. No i tak, to co mówiłem tydzień temu w analizie weekendowej, przede wszystkim chciałem zobaczyć przynajmniej wejście w ten fair value gap i jego pięćdziesiąt procent. No i to się dwa razy wydarzyło, w czwartek oraz, no, można powiedzieć tutaj prawie w piątek. No i mieliśmy odejście. No i teraz tak, wracając do ostatniego filmu i do naszego O T E, zobaczcie. Włączmy sobie targety i zróbmy to tak.
Czyli tak, tu jest jeden range i tu jest nasz O T, z którego była reakcja i stąd dotąd jest drugie O T. No i tutaj zaznaczyłem dwa kolejne. Zobaczcie, jak rynek przed danymi, przed ważnym tygodniem, w którym będą dane, zaczyna konsolidować i zaczyna zbierać płynność, tak? I to się dzieje na zasadzie kilku punktów. I teraz sobie zobaczmy tutaj, jak to było zaznaczone. Czyli tak. Tutaj akurat wziąłem ten swing low, tak? I tu mamy swing high. I to jest nasze O T. Zobaczcie, w jaki sposób nasze świeczki się tutaj zamykają, tak? Praktycznie jesteśmy, oprócz tego, że jesteśmy w O T aktualnie, to jakby ta ce-, zobaczcie na zamknięcie ceny, na samo body, jeśli chodzi o świeczki, nie? W jaki sposób zostaje to wszystko wypełniane. No i teraz tak, co, co, co chciałbym zobaczyć przede wszystkim? Powrót do pięćdziesięciu procent na DAXie tutaj, bo tak naprawdę patrząc na ten range, skasujmy sobie to na chwilę, to zobaczcie, że jesteśmy tak naprawdę po środku tego range'u, nie? Czyli teraz, żeby podjąć jakąkolwiek decyzję o zakupie lub sprzedaży, powinniśmy poczekać, no chyba że z góry założymy po prostu, zróbmy tak, jeśli ktoś w tym miejscu wziąłby tą pozycję, no to ona jest jakby zgodna ze schematem, tak? Po prostu, żeby kupić i pójść sobie na nowy szczyt. Tylko patrząc na strukturę tutaj, pytanie, czy nie lepiej byłoby zagrać coś w tym stylu na przykład, może, żeby nie przestrzelić tego, o, może spróbować coś w tym stylu, no. Więc widzicie, to zależy, gdzie będzie rynek w poniedziałek o godzinie ósmej lub dziewiątej, żeby podjąć decyzję, w którą stronę gramy. Na ten moment rynek broni tego range'u i naszym pierwszym oporem dla ceny będzie pięćdziesiąt procent z tego range'u oraz O T, które jest w tym miejscu. No i ono dla mnie wygląda tak. No, to na ten moment tak, jeśli chodzi o DAXa, czyli tak, mamy dane jutro, więc, yy, rynek wygenerował strefę płynności z dwóch stron i prawdopodobnie będzie czyścił. Czyli klasyk. To są jeszcze stare targety. Więc osobiście chciałbym zobaczyć te miejsca, jeśli mielibyśmy iść do góry, a jeśli mielibyśmy pójść do dołu, no to tutaj, tak. Dobra. Chodźmy sobie na Nasdaqa. Zróbmy to samo tutaj.
To też jest ciekawa rzecz, zobaczcie, tutaj już powstał wolumen imbalance, tak? Możemy go sobie zaznaczyć. Zostawmy go sobie na razie może tak. I teraz tak, chodźmy sobie na niższy interwał, czyli na tygodniówkę. No i zobaczcie, mamy wykres tygodniowy. Zobaczcie, w jakim range aktualnie, jeśli chodzi o samo body, jesteśmy, czyli tutaj tak naprawdę to jest nasz range, w którym aktualnie cena się handluje, abstrahując od tych wicków, które są, tak, od tych y, cieni. No i z wykresu tygodniowego, zobaczcie, wolumen imbalance w tym miejscu, fair value gap wzrostowy z tygodniówki, który bardzo ładnie broni rynku. To chodźmy sobie teraz tak na D jeden. Możemy to zrobić tak i dołożyć ewentualnie sobie to. Tylko już się robi gęsto, sami widzicie. Dobra, zostawmy tak. No i teraz tak, co rynek zrobił? Tak, przede wszystkim rynek chwycił nasze O T. To przede wszystkim tak. Zobaczcie, mamy zebranie płynności z tego dołka. Tak. To jest to, o czym mówiłem w ostatnim filmie tak naprawdę, że jak rynek wygenerował nam O B w tym miejscu, będziemy wypełniać ten imbalance. No i zobaczcie, w jaki sposób to zostało zrobione, tak? Pomału, pomału, pomału i nagle w piątek na sesji amerykańskiej strzał, tak? Zebranie tych szczytów. Tu zobaczcie, troszkę zabrakło, nie? Yy, ale teraz tak, tu mamy stare O T E, tu mamy nowe O T E. Skasujmy sobie ten na razie yy, wolumen imbalance, to jest miesięcznego. No myślę, że to widać i on jest też istotny, bo z tego względu, że jeśli cena miałaby tutaj wrócić, to to może być bardzo fajne wsparcie dla ceny, żeby ewentualnie zebrać jeszcze płynność z wyższych poziomów. A na razie się tego pozbądźmy. Czyli tak, co tutaj widzę? Hmm. Tu mi coś przesunęło, bo to powinno być w taki sposób. O, tak. Dobra. No i przede wszystkim tak, z wyższego interwału cena wróciła pod pięćdziesiąt procent, tak? Czyli spadliśmy do naszego O T, który był fair value gap z tygodniówki, zebraliśmy sobie płynność, więc to jest wszystko książkowe, tworzymy nową strukturę, czyli nasze O B, fair value gap, delikatna konsolidacja, w której pewnie znajdziemy jakieś mniejsze O B z niższych interwałów i dopiero wyjście wyżej, tak? Tu mamy naszego breakera, wyjście i teraz Jeśli rynek nie pójdzie od razu po liquidity, które jest w tym miejscu, tak, bo zebrał jedno, drugie i może sobie zostawić na później. Zobaczcie, tutaj mamy fair value gapa spadkowego, w którym się handlowaliśmy i był naszym oporem. Jeśli nie zrobi tego od razu, to co, to co chciałbym zobaczyć, to chciałem zobaczyć dwie opcje. Przede wszystkim albo test tego miejsca i wyjście od razu. To jest jeden scenariusz. Drugi scenariusz jest taki, że stąd testujemy nasze, yy, nasze O T E, nasze pięćdziesiąt procent tego całego range'u. Może zbieranie tej płynności, może wejście w ten y, volume imbalance miesięcznego wykresu i tutaj decyzja, co dalej, tak? Czy, czy po prostu idziemy sobie, wracamy po liquidity i dopiero zjazd, czy od razu po prostu testujemy sobie dolny poziom. No to zobaczymy, jakie będzie momentum i pod co rynek będzie grał, no bo jeśli w czwartek, piątek mamy dużo danych, to scenariusze zawsze, są, są zawsze dwa scenariusze, tak, że albo będziemy konsolidować i będziemy mieć jakieś tam zbieranie płynności, jak jest na DAX-ie, albo po prostu rynek zostanie wyciągnięty i dopiero tutaj będzie decyzja, co dalej. Ok? Dobra, to tak, to były indeksy. Zobaczmy sobie, bo tu się ciekawa rzecz dzieje w sumie na dolarze. Zwróćcie uwagę, mm, indeks dolara, o którym się tam mówiłem wcześniej. Z wykresu miesięcznego Z wykresu miesięcznego mieliśmy tutaj nasz fair value gap, tak? I zobaczcie, został wypełniony w punkt praktycznie. I co się dzieje teraz na euro? Jeśli chodzi o euro, zobaczcie, że z tego range'u cena zeszła pod pięćdziesiąt procent i tutaj testujemy fair value gap wzrostowy, tak? Więc myślę, że to może być ciekawa okazja do tego, żeby poszukać czegoś na, na walutach, tak? Bo skoro tutaj napotkaliśmy już, wypełniliśmy ten, ten opór, no to tutaj możemy mieć jakieś takie małą konsolidację albo jakieś odejście, tak? Tym bardziej, że będą dane. Więc to warto mieć na uwadze. No i tak w sumie bardziej mm, do dzienniczka. Pisałem o tym ostatnio na Discordzie. Trochę to trwało, bo to tak naprawdę, zobaczcie, jeden, dwa, trzy, no długo, zacznijmy tutaj na tym wykresie. Nie wiem, czy mówiłem o tym w październiku, że o, jeśli chodzi o O B, które powstało w tym miejscu z wykresu tygodniowego, zobaczcie, że dopiero mamy wyjście na, na ropie, tak? Czyli wygląda na to, że jeśli chodzi o ropę, Że ropa przestawia się na trend wzrostowy, tak? Troszkę to trwało, ta konsolidacja mogła być męcząca, ale jakby samo podejście było jak najbardziej ok. Zobaczymy, dokąd dojdą, tak? No ale pierwsze cele, czyli tutaj w, fair value gap spadkowy zostaje wypełniony, tutaj mam wolumen imbalance, a kolejny to jest ta płynność tutaj w tym miejscu. No więc to, to takie długie rozegranie naprawdę, takie long term przynajmniej, patrząc na to, w jaki sposób na co dzień handlujemy. Dobra, na ten moment to tyle. Ja już kombinuję, jak tam nagrywać w tym tablecie. Dzięki za ten feedback, który zostawiliście. Zamówię kilka kabelków do tabletu, żeby był lepszy dźwięk. I myślę, że analizy będą rano. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia.